Cześć, witajcie, mamy środę i zapraszam na Klina. Moi drodzy, dzisiaj sobie pociągniemy ten temat motywacyjny, który wałkujemy od poniedziałku. I tu mi się też taki cytat pojawił i go przeczytam, a jutro już będzie coś takiego spokojniejszego zdecydowanie. Niech ja znajdę, bo tutaj gdzieś mi się tutaj zakręcił. Ok. Żadne zadanie nie jest szczególnie trudne, jeśli podzieli się na mniejsze podzadania. Henry Ford. Moi drodzy, temat jest oczywisty, bo teraz, jeżeli wczoraj żeśmy mówili sobie i przedwczoraj na temat tego, że jednak warto wychodzić, wiesz, podejmować działanie, podejmować, sięgać po marzenia i tak dalej, że to jest fajne, potrzebne i motywujące i w ogóle rozwija ducha i nie ma wolności bez odpowiedzialności. Wszystko żeśmy wyjaśnili. To teraz, jeżeli masz jakiś pomysł, zacznijmy od takiej podstawy, na przykład nie chcesz pić. I teraz doskonale wiem, co myśli sobie czynny alkoholik o tym, żeby nie pić. Jak to jest możliwe? Tyle razy próbował, tyle razy kombinował, to jest po prostu ściana, której się nie da przejść. Absolutnie. To jest mur i nie ma możliwości, żeby przestać pić. I ty sobie gdzieś wyobrażasz ten cel, jak przestać pić i na tym się skupiasz. No to nie zadziała. No bo co to znaczy przestać pić? No jak? Wiesz, ja sam nie wiem do tej pory. Natomiast jeżeli weźmiesz ten cel, czyli na przykład wejdziesz na kanał do Sylwka i obejrzysz sobie kilka filmów, wejdziesz na grupę do Sylwka, na Discord czy na Face'a i sobie, wiesz, obejrzysz, zapytasz, co zrobić, ludzie ci podpowiedzą i nikt ci nie powie, no przestań pić. Tu ci nikt nie powie, no po prostu musisz przestać pić. Nie, tu ci wymienią, słuchaj, fajnie gdybyś zaczął chodzić na terapię i sobie piszesz. Poszedł na AA może, wywal z domu alkohol, postaraj się, wiesz, no mówić z bliskim, przynajmniej bliskim, że chcesz ze sobą coś zrobić, chcesz coś ze sobą zmienić, nie chcesz już tyle pić. Napisać sobie na kartce, dlaczego nie chcesz pić, co się w twoim życiu wydarzyło, że ten alkohol już ci dożarł, że chcesz przestać i tak dalej, i tak dalej. I dostaniesz masę zaleceń. Piszesz te zalecenia i jedno po drugim, małymi kroczkami, ale sukcesywnie wprowadzasz w życie. I nagle się okazuje, po kilku miesiącach, kurde, nie pijesz, nie? Jak to się stało? No właśnie tak, bo podzieliłeś ten duży temat na mniejszy. Ja już też mówiłem kiedyś o tym, Miałeś chyba w odcinku na temat marzeń, miałbyś marzenie, żeby gdzieś tam wyjechać na jakąś wycieczkę, nie wiem, piramidy byś chciał obejrzeć na przykład. I dobra, no chciałbym obejrzeć piramidy, to jest moje marzenie. No ale co dalej z tym, wiesz? Znowu, dzielisz na części. Od czego trzeba zacząć? Wypisujesz sobie na kompie, nie wiem, wycieczka do Egiptu. No i patrzysz, o, jest taka wycieczka, kurde, 10 koła ona kosztuje. Załóżmy. No i teraz co zrobić? Skąd wziąć te 10 koła? No to się zastanawiasz, kurde, czy mam pewne rzeczy, które mógłbym sprzedać, nie korzystam z nich, w sumie to one mi przeszkadzają, pozbędę się, będzie lepiej. No to sprzedajesz. Jeżeli nie, to czy jest szansa, żeby gdzieś zarobić, nie? Wiesz, w sensie, żeby coś tam podgonić, podciągnąć sobie, czy coś, nie? No i zastanawiasz się, bo to już kiedyś żeśmy mówili o tym. Bo jakbyś miał 10 koła kredytu, no to najpewniej staniesz na głowie, go spłacisz, no bo musisz, nie? Ale jak masz odłożyć dychę na swoje marzenia, to już jest problem. Ja nie mówię, żeby brać kredyt na wycieczkę, bo to raczej słabe jest, nie? Ale wiesz, o co chodzi. Rozdzielasz na czynniki pierwsze. Jak chcesz schudnąć? No mi się udało zjechać, to już mówiłem, te parę ładnych kilogramów. No ale jak się, ja miałem tyle podejść do tego, no ale jak to wziąłem na czynniki pierwsze, czyli dwie podstawowe rzeczy, no bo to też ważne, żeby w miarę upraszczać sobie to życie. Żrej mniej, no i przede wszystkim mocno ograniczyłem słodycze, węglowodany generalnie i nagle się okazało, że to zadziałało, rozumiesz? Dzień po dniu, małymi kroczkami i nagle się okazuje, że hej, idzie. Dajcie mi znać, moi drodzy, bardzo bym chciał, żebyście dali mi znać w komentarzach, co Wam się marzy, co byście chcieli osiągnąć, co byście chcieli zrobić. I na grupie też oczywiście dzielcie się śmiało, no bo wiadomo, na grupie to się bardziej wszyscy otwierają niż w komentarzach, więc dzielcie się śmiało waszymi marzeniami i jak kroczek po kroczku żeście je osiągnęli, albo jak kroczek po kroczku żeście sobie te marzenia gdzieś chcecie zrealizować i macie już plan działania zrobiony. Bo mówię, jeżeli my się skupiamy na samym jakimś celu, to to jest jedna wielka niewiadoma, taka ściana, której się nie da przeskoczyć. Ale jeżeli, wiesz, rozdzielisz to na małe kroki, to nagle się okaże, że można tam po drabinie stopień po stopniu sobie wejść, nie? Bo naraz się nie przeskoczy, po prostu. Dajcie mi znać w komentarzach, jak to jest u Was. Ja Wam życzę dobrego dzionka i oczywiście zapraszam jutro na Klina. Cześć.